Mam nadzieję, że to jakoś przekona Państwa, że to znaczy się, że bardziej prawdopodobne jest, że apokalipsa wypełni się, ale w taki sposób właśnie, jak Pan Bóg chce, a nie jak chce Krzysztof Jackowski. Tak? Bo w apokalipsie Krzysztofa Jackowskiego jest jedna ułomność. Tam nigdzie nie ma Chrystusa. Zwróćcie uwagę. Tam nigdy, nigdzie nie ma Chrystusa. W apokalipsie jest Krzysztofa Jackowskiego jest jedynie terror, strach, czerń, czeluść, ale brak Chrystusa, brak nadziei. Tak to wygląda. Więc mam nadzieję, że to prawdopodobieństwo jeden do dziesięciu miliardów przekona Państwa, że może jednak prędzej spełni się ta wersja Apokalipsy z Jezusem Chrystusem, a nie bez. I tyle. Więc Krzysztof Jackowski mówi, że najgorsze ma przeczucia. To zawsze u niego oznaczało się, że dana osoba nie żyje. A okazuje, okazuje się, że pani żyje. Mało tego, że nawet jest fajnie, bo ona chciała uciec z sekty i jej się udało. Tak? Zrobiła to w taki sposób. Grzegorz Borys miał żyć, a nie żył. Izabela, Izabela Parzyczek miała nie żyć, a żyła, tak? Jacek Jaworek miał nie żyć, a żył. Kacper Błażejowski Kompletnie wszystko nietrafione, a już najgorszym jest Dawid Żukowski. Milion miejsc i wszystkie nieprawidłowe. A jasnowidz z Gdańska jedno i prawidłowe. Jak to wytłumaczyć? Nieważne, jak to wytłumaczyć. Krzychu jest fajny. Ważne jest to, że tę audycję robię dla chrześcijan, którzy słuchają tych audycji i słuchają audycji Krzysztofa Jackowskiego i nie potrafią się wyzwolić z tego lęku. To muszę sobie uświadomić, skoro sam Krzysztof mówi, że żeby być jasnowidzem, to trzeba odnajdywać osoby zaginione, no to niestety w ciągu ostatnich pięciu lat w najbardziej znanych pięciu sprawach Polski, łącznie z największymi poszukiwaniami i z największą obławą, to trzeba sobie uświadomić, że jak Krzysztof Jackowski trzydzieści cztery, a kto wie, czy nie trzydzieści pięć lat już siedzi w tym temacie, to najbardziej znana sprawa, najbardziej, największe poszukiwanie w historii Polski, jak też i największa obława w historii Polski, to są dwie różne sprawy, miały miejsce w ciągu ostatnich pięciu lat. I w tych dwóch sprawach, w ciągu ostatnich pięciu lat, akurat jasnowidz z Gdańska daje prawidłowe wskazania, a jasnowidz z Człuchowa daje nieprawidłowe wskazania? To znaczy się, że jego wizje przyszłości wcale nie muszą się sprawdzić, tak? I niech to wyzwoli tych chrześcijan z tego strachu, z tego uzależnienia strachu. I niech im po prostu w tym pomoże i dobry Bóg. Dobra. Okej. Tu nie ma co ściemniać. Słowa ja obawiam się najgorszej rzeczy zawsze w ustach Krzysztofa oznaczały, że dana osoba nie żyje. Nie czarujmy się, taka jest prawda. To zawsze oznaczało, że dana poszukiwana osoba nie żyje. Tak? Nie żyje, po prostu. Najgorsze, smutne przeczucia Krzysztof miał, jeśli chodzi właśnie o panią z autostrady. A jaka się okazała prawda? Warto zobaczyć, że Krzysiek robił audycję piętnastego sierpnia. Potem jeszcze powtarzał to w audycji z dziewiętnastego sierpnia. Pani Izabela Parzyszek zaginęła dziewiątego sierpnia i nie było jej jedenaście dni. Odnalazła się dwudziestego sierpnia. Czyli kiedy jeszcze Krzysztof robił audycję dziewiętnastego sierpnia, to zaraz, to zaraz dwudziestego sierpnia, chyba jeśli dobrze pamiętam, zaraz Izabela się znalazła cała i zdrowa, tak? Czytamy, że to było jedno z najbardziej tajemniczych zaginięć. trzydziestopięciolatka zniknęła na autostradzie, tak? Pozostawiając tam samochód. Przez jedenaście dni szukała ją cała Polska, tak? W końcu odnalazła się cała i zdrowa w Bolesławcu. Pani znalazła się cała i zdrowa, tak?
To było takie tajemnicze, takie hollywoodzkie zaginięcie, nie? Hollywoodzkie, już wszystkie wersje były, U F O zabrało wszystko. Ale nikt nie wliczył, że pani po prostu chciała się wy-, wyrwać z sekty, tak? Dobrze, to tak jeśli chodzi o naukę samego Krzysztofa. A teraz zobaczmy sobie na sam koniec kalkulator, jakie jest prawdopodobieństwo. Jakie jest prawdopodobieństwo, że wskaże się właśnie prawidłowo lokalizację w największych poszukiwaniach historii Polski, czy też właśnie prawidłowe przeczucia, jeśli chodzi o największą obławę, tak, czyli sprawa Dawida i sprawa Grzegorza Borysa z zeszłego roku. Drodzy Państwo, w Polsce wiemy, że w Polsce zależy jak liczyć, jest, zawsze mówiłem, że to jest piętnaście szesnaście tysięcy wróżek i jasnowidzów w całej Polsce. Wiele z tych wróżek i jasnowidzów dzwoniła tam po komisariatach, chciała wskazywać właśnie Dawida Żukowskiego. Nikomu się nie udało, oczywiście nie licząc jasnowidza z Gdańska. I teraz zależy jak liczyć, bo w artykule z dwa tysiące dwunastego roku czytamy, że w Polsce zarejestrowanych jest obecnie piętnaście tysięcy, no ale to był dwa tysiące dwunasty rok, piętnaście tysięcy osób świadczących usługi wróżbiarskie, tak, według oficjalnych klasyfikacji zawodów, te wróżbita, astrolog, bioenergoterapeuta to, to są zawody. Wliczamy jak najbardziej tych wróżbiarzy, tak, bo ci wróżbiarze posługują się wahadełkami i tymi wahadełkami również mieli niby wskazywać Iwonę Wieczorek i nic z tego nie wyszło, tak. Mieli wskazywać Dawida Żukowskiego, nic z tego nie wyszło, tak. Więc należy założyć, takie założenie tutaj poczynimy, że spokojnie każdy z tych piętnastu tysięcy chciałby wskazać ciało zaginionego dziecka w największych poszukiwaniach w historii Polski, żeby po prostu właśnie gdzieś tam sobie z tej działalności tam jakieś profity czerpać, czy po prostu dla sławy, czy jakie tam by ich motywacje kierowały. Ja chcę się skupić na prawdopodobieństwie matematycznym, tak? Jeżeli liczyć, że jest piętnaście tysięcy tych osób w Polsce, no to łatwo obliczyć, że prawdopodobieństwo, że w największych poszukiwaniach w historii Polski jasnowidz z Gdańska wskaże prawidłowo miejsce zaginionego dziecka, lokalizację jego ciała, wynosi jeden do piętnastu tysięcy. Jednakże w innym artykule czytamy, że tych osób w Polsce jest sto tysięcy. sto tysięcy. Czytamy tutaj na polityka kropka p l, według szacunków Gazety Prawnej z dwa tysiące dziesiątego roku samych wróżek i jasnowidzów, tych zarejestrowanych, jak i działających w szarej strefie, jest w Polsce około sto tysięcy. sto tysięcy. Wtedy prawdopodobieństwo, że jasnowidz z Gdańska wskaże, tak, jest jeden do stu tysięcy. Tak?
Więc sprawdźmy teraz matematycznie na kalkulatorze na razie tą pierwszą wersję. piętnaście tysięcy, tak? To, że jasnowidz z Gdańska wskaże Dawida, to jest jeden do piętnastu tysięcy. Ale teraz, drodzy Państwo, pomyślmy sobie inaczej. Jakie jest prawdopodobieństwo, że jasnowidz z Gdańska, ja już zapomnijmy o Krzyśku, tak, bo Krzyś, Krzysiek nie wskazał ani Dawida, ani Grzegorza Borysa. Co prawda, żeby być uczciwym, nie było dokładnej lokalizacji, jeśli chodzi o Grzegorza Borysa. Ja tam jeszcze nawet do końca tych audycji nie zrobiłem z tym Grzegorzem Borysem, ale był cały szereg różnych poczuć, które dokładnie się sprawdziły, tak? Czyli właśnie, że nie żyje, a pamiętajmy, że dziewięćdziesiąt siedem czy dziewięćdziesiąt osiem procent Polaków uważała, że żyje, tak? A wbrew wszystkim jasnowidz z Gdańska twierdził, że nie żyje. Następnie, że nie żył tego samego dnia, tak? Więc kiedy tam gdzieś w jakiejś godzinie w ciągu dnia działy się te rzeczy, tak, to kilka godzin później już nie żył, nie żył tego samego dnia, tak? Następnie, co, co się okazało dopiero później. Następnie było wskazanie, że po prostu było takie przeczucie właśnie, które wskazywało, że jest gdzieś w wodzie czy w bagnie, z tego względu właśnie, że albo będzie znalezione zanim to zamarznie, albo na wiosnę, dopiero kiedy będą roztopy, tak? No to ewidentnie wskazuje właśnie, że chodzi gdzieś jakąś wodę, tak? Być może właśnie jakieś jeziorko czy bagno, tak? Ponieważ tego samego dnia, więc gdzieś blisko, a nie daleko, tak? Że już po trzech dniach gdzieś on tam przebiegł już pod Berlin, tak? Następnie tam jeszcze były przeczucia, że były takie uczucie, jakby przeczucie nazwy miejscowości i cały czas był problem, jaka to była miejscowość, bo tam było Inie, jakieś Minie, Inie, coś takiego. Okazało się, że dookoła są miejscowości, bo tam było w Witominie, Wiczlinie, jakimś, no nie Gowidlinie, tylko jakimś tam innym. Tam były te miejscowości, jak tam, ja tam potem chciałem z tego audycję robić, że jak się krzyżyk postawi, to właśnie mniej więcej w środku tego krzyżyka właśnie było to bajorko z Grzegorzem Borysem, ale mniejsza z tym. Tam było bardzo fajne też yy, dobre poczucie, przeczucie z tym, że Grzegorz się zapadł jakby, tak? I <clears throat> on po prostu przebiegł tam czterysta metrów na drugą stronę obwodnicy i zapadł się w bagno, tak? Następnie było też, że zapadł się psychicznie, tak?
Okazało się, że sekcja zwłok wykazała, że oddał do siebie dwa strzały z broni pneumatycznej, więc najprawdopodobniej chciał jakoś popełnić samobójstwo, czy gdzieś w jakimś takim tym gdzieś jakoś oddał do siebie te strzały, ale one nie przyniosły skutku, więc po prostu poszedł w to bagno i pewnie się po prostu utopił w tym bagnie, zapadł się. Czyli to spełniło się podwójnie. Zapadł się w sobie, zapadł się psychicznie i zapadł się w to bagno, tak? I jeżeli by zamarzł po dwóch tygodniach, bo tam z dokładnością co do jednego dnia, to tam było powiedziane, że znajdzie się w ciągu dwóch tygodni, a jak nie, to na wiosnę właśnie. I dokładnie jak minęły dwa tygodnie, przyszły pierwsze przymrozki. I to jeziorko zaczęło zamarzać, tak? Yy, tam była masa różnych rzeczy, ja nawet nie wiem, czy ja robiłem potem audycję, części z nich nie robiłem audycji. Więc wskazanie z Grzegorzem Borysem było bardzo dobre. I teraz jakie jest prawdopodobieństwo, drodzy Państwo? Teraz się najbardziej skupcie. Jakie jest prawdopodobieństwo? Już zapomnijmy o Krzyśku, że Dawid Żukowski porażka, Borys, Grzegorz Borys całkowita porażka. Zostawmy to. Skupmy się, jakie jest prawdopodobieństwo, że inna osoba, że jasnowidz z Gdańska, który wierzy w Pana Boga, wierzy w Pana Jezusa i mówi, że to jest związane z natchnieniami Ducha Świętego. Jakie jest prawdopodobieństwo, że jedna osoba wskaże ciało dziecka w największych poszukiwaniach w historii Polski? Jest to albo jeden do piętnastu tysięcy, albo jeden do stu tysięcy, zależy jak liczyć. Ale jakie jest prawdopodobieństwo, że jedna i ta sama osoba wskaże w największych poszukiwaniach w historii Polski i jedna i ta sama osoba wskaże w największej obławie? To znaczy się, że natchnienie przyjdzie do jednej osoby z tej, tego zbioru piętnastu tysięcy osób i potem jeszcze raz z tych piętnastu tysięcy osób Duch Święty w pewnym sensie, tak żartując, wylosuje jeszcze raz jedną i tą samą osobę. Jakie jest prawdopodobieństwo? Ja już nie mówię o pozostałych sprawach. Kacper, Jaworek, Autostrada, zostawmy to. Tylko te dwie sprawy. Największe poszukiwania i największa obława. I jakie jest prawdopodobieństwo? Trzeba wtedy pomnożyć piętnaście tysięcy i jeszcze raz piętnaście tysięcy. I wtedy, jak pomnożymy, to wychodzi nam liczba przerażająca, liczba dwustu dwudziestu pięciu milionów. dwustu dwudziestu pięciu milionów. To jest prawdopodobieństwo jeden do dwustu dwudziestu pięciu milionów, że prawidłowe przeczucie przyjdzie do jednej osoby i w największych poszukiwaniach i znowu do jednej i tej samej osoby w największej obławie. Takie jest prawdopodobieństwo.
W przypadku Krzysztofa Jackowskiego i tu, i tu nie ma tego, znikło to. W przypadku innych jasnowidzów wróżek również. Ja tam pamiętam, że tak, e, chyba tam pan Glanc mówił, tak, że też żyje i tam ugrywa się we wrzeszczu, czy różne bajery, tak. A oczywiście to było, że nie żył, tak. Mm, e, największa sprawa e, Dawida, no przecież pan Glanc ani nikt inny nie wskazał, tak. dwieście dwadzieścia pięć milionów. Jakie jest prawdopodobieństwo wygranej dużego lotka? To jest niecałe czternaście milionów. To jest tam trzynaście milionów dziewięćset ileś tysięcy. Załóżmy, że czternaście milionów. Podzielmy dwieście dwadzieścia pięć milionów przez czternaście tysięcy milionów. To wychodzi nam liczba szesnaście, ponad szesnaście. Czyli to, że opatrzność dwukrotnie wskaże jedną osobę, która wskaże te przeczucia, przekaże te natchnienia, to jest szesnaście totolotków. <coughs> Co prawda wolałbym, żeby to było piętnaście totolotków, a tego jednego, żebym wygrał. <laughs> Normalnie w tej szóstce w totka, ale to po prostu plan Boży jest taki, którego ja nie, nie, nie ten, tak? Pan Bóg ma swoje plany. Więc to, że jedna i ta sama osoba wskaże raz spośród tych wszystkich wróżek i jasnowidzów i jedna i ta sama osoba znowu ta sama drugi raz przekaże, to jest szesnaście dużych lotków albo do dwustu dwudziestu pięciu milionów. Ale jeżeli by policzyć, dajmy na to piętnaście tysięcy, tak? Razy sto tysięcy, to wychodzi liczba zawrotna półtora miliarda. Półtora miliarda. To nam daje, podzielone przez czternaście milionów, to nam daje liczbę stu siedmiu dużych lotków, tak? To jest jak wygranie stu, ponad sto razy w dużego lotka. Czy wy twierdzicie, że to jest możliwe? <laughs> Wygrać sto razy w dużego lotka? <laughs> Tylko raz w historii się zdarzyło, że ktoś wygrał dwa razy. A tu jest sto siedem razy. Ale załóżmy, załóżmy, choć to tak nie do końca się liczy, ale tak już mówię, taka ciekawostka. Przeliczmy wszystkich, tych nierejestrowalnych również, jasnowidzów, wróżek, wszystkich. sto tysięcy. Czyli prawdopodobieństwo, że wśród tych ludzi się wskaże, to jest jeden do stu tysięcy, tak? sto tysięcy. Ale to, że jedna osoba wskaże z tych stu tysięcy i potem ponownie z tych stu tysięcy drugi raz wskaże, to jaka nam da to wartość? sto tysięcy razy sto tysięcy to jest wartość dziesięciu tysięcy milionów miliardów. dziesięciu miliardów.
Czyli prawdopodobieństwo, że ze wszystkich wróżek, jasnowidzów, przepowiadaczy w Polsce ktoś wskaże, a potem znowu wskaże, to jest jeden do dziesięciu miliardów. dziesięciu miliardów. To jest gruby hardcore. Ile to jest totolotków? Podzielmy przez czternaście milionów. siedemset czternaście totolotków. To jest jak wygrać siedemset czternaście razy w dużego lotka. Kurczę, to Panie Boże, nie można byłoby wygrać raz, a siedemset trzynaście razy, <laughs> jeśli chodzi o te wskazania. No nic, ale tak musi być. siedemset czternaście totolotków, dziesięć miliardów, no prawdopodobieństwa są zawrotne, ale nawet te szesnaście razy, nawet jeśli pomnożymy to tylko przez tą liczbę piętnastu tysięcy, to i tak wychodzą to zawrotne liczby, tak? szesnaście razy w dużego lotka, tak? Że z tych znanych, rejestrowanych czy działających piętnastu tysięcy czy kilkunastu tysięcy jedna osoba wskaże, a potem znowu wskaże. To jest nikłe, nikłe prawdopodobieństwo. Mam nadzieję, że to jakoś przekona Państwa, że to znaczy się, że bardziej prawdopodobne jest, że apokalipsa wypełni się, ale w taki sposób właśnie, jak Pan Bóg chce, a nie jak chce Krzysztof Jackowski. Tak? Bo w apokalipsie Krzysztofa Jackowskiego jest jedna ułomność. Tam nigdzie nie ma Chrystusa. Zwróćcie uwagę. Tam nigdy, nigdzie nie ma Chrystusa. W apokalipsie jest Krzysztofa Jackowskiego jest jedynie terror, strach, czerń, czeluść, ale brak Chrystusa, brak nadziei. Tak to wygląda. Więc mam nadzieję, że to prawdopodobieństwo jeden do dziesięciu miliardów przekona Państwa, że może jednak prędzej spełni się ta wersja apokalipsy z Jezusem Chrystusem, a nie bez. Tak? A teraz na sam koniec przeczytajmy sobie ten kawałeczek, który mnie właśnie przekonał. To będzie Księga Kapłańska, rozdział piąty, pierwszy werset, nawet nie cały, albo nie, pierwszy werset. I tam właśnie dzisiaj, jak tak biłem się z tymi myślami, ja wam zdradzę, że ja tą audycję chyba tutaj czwarty czy piąty raz nagrywałem, były cały czas same problemy i stwierdziłem, o kurczę, to jednak znowu tu Krzysz, Krzysztof, to jednak znowu to wszystko się porusza, także jak gdzieś tam wbijesz w to piekiełko jakiś, jakiś tam kij światłości, to wtedy całe piekło się porusza reakcją łańcuchową. Ja tu modliłem się przed audycją, ale i tak było bardzo dużo problemów i tu również po audycji się pomodlę, bo strasznie było to, tak, może też z wprawy wyszedłem, może też właśnie ostatnio też Grzeszyłem, tak, znaczy grzeszyłem, no w sensie ten grzech coś się Państwu przyznałem i to wszystko jakoś spowodowało, że było bardzo trudno jakby ruszyć tą sprawę. No też właśnie, że całe piekło się złości i atakuje, że no nie podoba im się logiczne myślenie prosto. Więc drodzy Państwo, przeczytajmy sobie ten jeden werset. Jeżeli werset, który wylosowałem dzisiaj, po prostu poczułem takie natchnienie, to, to nie jest tak, że to cały czas jakby, tylko po prostu tak mnie cknęło właśnie, to tak przeważyło, ta kropla, która przelała tą szalę. To yy, chciałem w ogóle robić o czymś innym audycję. Chciałem robić audycję o tej substancji. Jest sobotni wieczór, jest substancja, najlepszy sen proroczy, jaki znam w ogóle. Yy, nawet chyba nagrody wyznaczyłem, jak ktoś będzie miał lepszy, coś sprawdził. To dostrzegłem tam masę innych rzeczy, która się niesamowicie pięknie sprawdziła, ale chciałem chociaż jedno poruszyć yy, i fajną audycję zrobić, ale no to nie dawało mi spokoju yy, i stwierdziłem, dobra, no muszę to zrobić, mimo iż będą problemy, nie? Dobra, przeczytajmy sobie właśnie to, co wylosowałem, bijąc się z myślami, czy odpuścić, czy robić tę audycję. I wtedy wylosowałem właśnie ten werset. Słuchamy. Jeżeli kto zgrzeszy przez to, że usłyszawszy zaklęcie i mogąc zaświadczyć o przestępstwie, które widział lub znał, nie uczyni tego i w ten sposób zawini. Nie wiem, czy to dobrze rozumiecie, czy jeszcze raz to nie przeczytać. Jeżeli kto zgrzeszy przez to, że usłyszawszy zaklęcie, a ja uważam, że Krzysztof Jackowski dokonuje zaklęć na swoich audycjach, nieświadomie oczywiście pewnie, sam jest ofiarą tego ciemnego systemu piekieł, tak? I trzeba modlić się o jego wyzwolenie wszystkich jego, jego wyznawców i słuchaczy, właśnie między innymi też, też tego tłumacza, Tomasza, tak, który się do mnie zgłosił, żeby Bóg go wyzwolił właśnie z tych audycji, albo przynajmniej zdystansował, żeby było mu lżej. To jeżeli ktoś zgrzeszy przez to, że usłyszawszy zaklęcie, tak? Więc ja słyszę to zaklęcie i mogąc zaświadczyć, a ja mogę zaświadczyć, i teraz świadczę właśnie, pomimo plucia na mnie właśnie za tę audycję, i mogąc zaświadczyć o przestępstwie, które widział, a ja widziałem te przestępstwa, czyli tę audycję Krzysztofa, lub znał, a ja je znam, bo ostatnie trzy miesiące nie oglądałem, ale zna, znam je, Nie uczyni tego, tak? Nie uczyni tego, a ja tego nie czyniłem przez ostatnie trzy miesiące. I w ten sposób zawini. Czyli ja de facto zawiniłem i Pan Jezus poprzez Duch Święty, przez Pismo Święte pokazał mi to wprost, że półtora roku temu było przeczucie w związku z audycją, z audycjami Krzysztofa Jackowskiego. Podejmij walkę, tak? Ja tą walkę prowadziłem przez dwa lata. No ale ostatnie trzy miesiące dałem spokój i tu zaraz zostałem właśnie skarcony i naprostowany. Że nie mówienie tego, jeżeli wiesz, jeżeli widzisz to i znasz to, a ja tak twierdzę, ja to znam, to tak jest. Pan Bóg jest, Pan Jezus jest, Duch Święty jest i to tak działa. To jest to również takie zgrzeszenie, więc ja nie robiąc tych audycji, w pewnym sensie właśnie zgrzeszyłem, więc raz na jakiś czas te audycje muszę robić właśnie, bo tak mówi samo Pismo Święte. Tak? Może jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz, bo wybaczcie, bo to i tak już tylko kilka osób pewnie słucha tej audycji o tej porze i ten. Jeżeli kto zgrzeszy przez to, czyli że ja grzeszę właśnie przez to, że usłyszawszy, a ja usłyszałem zaklęcia, Krzysztof robi zaklęcia i mogąc zaświadczyć, a ja mogę zaświadczyć, tak, o przestępstwie, bo jest to przestępstwo, jest to czarna msza to, co Krzysztof wykonuje, które widział, a ja to widziałem i znam, lub, bo to jest lub znał, nie uczyni tego, tak, i w ten sposób zawini. A ja tego właśnie nie czyniłem. Wcześniej czyniłem, tak, potem zrobiłem przerwę, tak, czyli zawiniłem. I teraz staram się już nie winić i prawdę zgodnie z Panem Jezusem głosić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. I też przed tymi wszystkimi atakami na internecie również proszę Cię, bądź ku pomocy. Chroń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Panie Boże, zachowaj Krzyśka, opiekuj się nim, wyzwól go, uzdrów go, oczyść go, aby przez jego nawrócenie nawróciła się cała rzesza ludzi, który za nim idzie na potępienie. Uzdrów go, oczyść go i wtedy też każdego z jego słuchaczy. Uzdrów, oczyść, wyzwól, uwolnij właśnie od tych negatywnych owoców, od tych negatywnych audycji. Albo niech zyskają większy dystans do tych audycji Krzysztofa, albo poprzez, w sensie dystans emocjonalny, albo poprzez logiczne myślenie, niech pomyślą, że to wszystko nie musi się sprawdzić, że nawet czysta statystyka to pokazuje. Albo nawet wyzwól w taki sposób, że w ogóle przestaną go słuchać, jak Tomasz spod Lublina, i wyzwolą się właśnie z tych audycji. A częściej za to będą słuchać Twojego Słowa Bożego. I dziękuję Ci za to wszystko. I chroń mnie też przed tymi wszystkimi atakami hejterskimi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobra. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam Was. Kocham Was. Buziaki. Pa.